Spróbujemy teraz się zmierzyć z zadaniem dziewiętnastym. Ono jest bardzo nietypowo, nietypowe, bym powiedział. Wczytajmy się dokładnie w treść. Mamy przeczytać zamieszczony list obok. To przeczytajmy go. Gra o milion dolarów, możesz zarobić duże pieniądze. Wyślij jednego dolara osobie z numerem jeden. Przepisz ten list w dziesięciu egzemplarzach, usuwając pierwsze nazwisko i wpisując na końcu swoje nazwisko z numerem dziesięć. Wyślij przepisane listy do dziesięciu różnych osób. Już wkrótce ty znajdziesz się na początku listy osób i otrzymasz wielką fortunę. I czy to jest w ogóle prawda? No, mamy, że pan N A Iwniak dał się wciągnąć w tę grę. Załóżmy, że każda osoba, która otrzyma taki list, zastosuje się do instrukcji i wciągnie do gry dziesięć nowych osób. Ile osób oprócz pana Iwniaka musiałoby wziąć udział w grze, aby otrzymał on fortunę? No, ciekawe zadanko. Musimy sobie to podzielić na kroki. Wiemy, że pan Iwniak wysyła do dziesięciu osób, każda z tych dziesięciu osób do kolejnych dziesięciu osób, więc tu nam będzie się potęgowało. Co się będzie potęgowało? Mamy najpierw tak, dziesięć do pierwszej, czyli to są osoby, do których wysłał pan Iwniak. Później te dziesięć osób do kolejnych dziesięciu, czyli to byłoby dziesięć razy dziesięć, czyli dziesięć do drugiej. To mamy sto. Później te sto osób do kolejnych dziesięciu, czyli to byłoby dziesięć razy dziesięć, to sobie możemy tą setkę rozpisać, razy dziesięć, czyli byłoby dziesięć do potęgi trzeciej. Czyli zauważamy sobie, że te wykładniki nam tutaj będą rosnąć. I możemy zauważyć, że list docierający do kolejnych osób i na przykład to już sobie zrobimy dziesięć do dziesiątej, czyli byłaby jedynka dziesięcioma zerami i wtedy pan Iwniak jest na pierwszym miejscu listy. Skąd to wiemy? Sobie może rozpiszmy, że byłoby dziesięć do trzeciej, to byłoby tysiąc osób i w kroku czwartym list dociera do kolejnych dziesięć do potęgi czwartej, czyli dziesięć tysięcy osób. Pan Iwniak jest na siódmym miejscu wtedy. Dlaczego na siódmym? Bo tu był na ósmym, tu był na dziewiątym, a tu był na miejscu dziesiątym. Czyli dziesięć do piątej dałoby nam miejsce jedno mniej, czyli szóste, tu piąte, to byłoby dziesięć do szóstej. Później dziesięć do potęgi siódmej, miejsce czwarte, dziesięć do potęgi ósmej, miejsce trzecie, już jest podium, dziesięć do dziewiątej, miejsce drugie i wreszcie mamy pierwsze miejsce dziesięć do potęgi pierwszej i to jest potwierdzeniem właśnie tej naszej tutaj odpowiedzi.
Yy, obliczamy, ile osób musiałoby wziąć udział w grze, aby pan Iwniak otrzymał pieniądze, czyli teraz musimy sobie to sumować. I mamy, że to jest dziesięć, potem kolejne dziesięć osób wysłało, czyli to jest setka, potem jest to tysiąc. Możemy sobie to zapisywać w postaci dziesiątek i potęg i tak dalej, aż tam dojdzie nam do dziesięć do dziesiątej. To my sobie to wyrażenie zapiszemy w postaci potęg, czyli dziesięć do potęgi pierwszej, plus dziesięć do drugiej, plus dziesięć do trzeciej. No aż dojedziemy do tej dziesiątki, czyli trochę tego wypisywania tutaj mamy. Przedostatnie dziesięć do dziewiątej i dziesięć do dziesiątej. Musimy to zsumować. To będą same jedynki z zerami. Wiemy, że największa to jest dziesiątka, tutaj dziesięć do dziesiątej, czyli to będzie jedynka z dziewięcioma zerami. I jakbyśmy sobie na przykład chcieli rozpisać tylko dziesięć do pierwszej plus dziesięć do drugiej plus dziesięć do trzeciej pisemnie, to byłoby dziesięć, sto i tysiąc. Czyli te jedynki będą tutaj spadały i na końcu będzie zero. Tak samo będzie tutaj. Wiemy, że dziesięć do dziesiątej to jest jedynka i dziewięć zer, czyli jest z tego jedynka. I tak jak wspomniałem, będzie nie dziewięć, tylko dziesięć, bo wykładnik to dziesięć. Dlatego sobie musimy przygotować tutaj po tej jedynce dziesięć miejsc. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Na końcu wiemy, że będzie zero, a te wszystkie miejsca tutaj wolne zastąpią nam, jak tutaj, jedynki, czyli sobie uzupełnimy te miejsca jedynkami. Czyli, czyli, czyli tyle osób musiałoby wziąć udział w tej grze. Tu sobie możemy o trzy miejsca oddzielić, trzy miejsca oddzielić, trzy miejsca oddzielić i faktycznie wychodzi nam odpowiedź, że aby pan Iwnaik otrzymał fortunę w grze, musiałby wziąć udział. No i ta wartość, tyle osób w tej grze musiałoby wziąć udział. I mamy odpowiedź na to dość nietypowe zadanko.